Mawia się, że to nie broda czyni filozofem. Podobnie na pewno to nie ciemne okulary ani ciemny krawat nie czynią człowieka agentem F B I. Ale ta moja dzisiejsza stylizacja być może jest lekko kuriozalna, ale na pewno nie jest przypadkowa. A to dlatego, że chciałem wam dzisiaj opowiedzieć o najdroższym, najdłuższym i najbardziej skomplikowanym śledztwie w historii Federalnego Biura Śledczego. Mianowicie o sprawie Teda Kaczyńskiego, zwanego Unabomberem. Jak to się stało, że wybitny, wybitnie inteligentny matematyk, naukowiec nagle porzucił swoją pracę, zaszył się w górskiej chacie w Montanie i przez blisko dwadzieścia lat terroryzował cały kraj ładunkami wybuchowymi domowej produkcji? Aby to zrozumieć, musimy cofnąć się do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego, kiedy to w Chicago, w rodzinie polskich emigrantów drugiego pokolenia, przychodzi na świat Ted Kaczynski, Theodore Kaczynski. Jego dziadkowie pochodzili z Polski, natomiast rodzice mieszkali już w Chicago, takim jednym z największych skupisk polskiej Polonii w Stanach Zjednoczonych. No i mały Ted już od najmłodszych lat wyróżniał się inteligencją i zdolnościami matematycznymi, technicznymi. Miał smykałkę do nauki, szczególnie do przedmiotów ścisłych. Charakteryzował się również wybitnie wysokim ilorazem inteligencji. Według jednych źródeł jego iloraz inteligencji równał się aż sto siedemdziesiąt. Jako tak wybitny uczeń szybko dostał się na uniwersytet i w wieku dwudziestu pięciu lat obronił doktorat z matematyki na uniwersytecie w Michigan. Następnie no, dostał się jako, jako wykładowca na uniwersytet w Berkeley w Kalifornii i tam przez dwa lata wykładał na tej właśnie uczelni, jednej z najbardziej prestiżowych uczelni w Stanach Zjednoczonych. Po tych dwóch latach, jakby nic z tego nizowego, zrezygnował z pracy i udał się do Montany. To jest taki kraj, taki stan w Stanach Zjednoczonych na północnym zachodzie, taki górzysty. I tam właśnie Ted Kaczynski zaszył się w górach, zbudował sobie drewnianą chatę i w niej mieszkał, mm, pozbawiony dostępu do elektryczności, bieżącej wody, jakichkolwiek wygód. Żywił się tym, co upolował i warzywami wyhodowanymi w no, przydomowym ogródku.
Dlaczego tak się stało? No on w pewnym momencie bardzo y, rozczarował się nauką, techniką i zaczął wierzyć w ideały anarchoprymitywizmu, czyli takiej ideologii, która potępia wszelkie instytucje, takie jak państwo, rodzina, nauka, jakakolwiek władza, a nawet praca. Anarchoprymitywiści uważają, że no, są to instytucje destrukcyjne i tylko służą ciemiężeniu jednostki ludzkiej. Nie byłoby w tym może nic groźnego, gdyby nie fakt, że Ted Kaczynski od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku wysłał szesnaście bomb pułapek domowej konstrukcji. I tutaj, skąd wzięło się w ogóle to, to jakby mm, przezwisko Unabomber? Wzięło się to mianowicie stąd, że te paczki, bomby wysyłał do, przede wszystkim do przedstawicieli uniwersytetów oraz linii lotniczych, spółek lotniczych. Stąd U N A, University and Airlines Bombing. I stąd właśnie Unabomber. <clears throat> To jest właśnie ten pseudonim tej sprawy. Niesamowita historia, że przez blisko dwadzieścia lat F B I było zaangażowane w to śledztwo i nie potrafiło no, zidentyfikować tego zamachowca. E, tak jak powiedziałem, trzy osoby zginęły w wyniku eksplozji tych bomb pułapek, natomiast dwadzieścia dziewięć zostało rannych. E, Ted Kaczynski był całkowicie nieuchwytny, nie pozostawiał na ładunkach wybuchowych domowej roboty żadnych śladów, żadnych odcisków palców, żadnych mm, poszlak, które pozwoliłyby go zidentyfikować. On jeździł na rowerze, na, później, tak, nie wiem, jakąś tam komunikacją, wysyłał te paczki z różnych miejsc w Stanach Zjednoczonych. Więc naprawdę było bardzo trudno dotrzeć do niego. On nie pozostawiał żadnych śladów po sobie, tak? Żył zupełnie oderwany od, od jakiejkolwiek cywilizacji. Na jego trop wpadło F B I dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy to Ted Kaczynski, no, wysłał taki manifest anarchoprymitywistyczny, nasycony ideologią antytechnologizmu do jednej z największych gazet w Stanach Zjednoczonych, do Washington Post. No i właśnie w tym manifestie <clears throat> wyłożył swoje poglądy. I właśnie wtedy to jego młodszy brat David przeczytał ten manifest i rozpoznał w tym tekście styl Teda. Zaalarmował F B I, no i później sprawy potoczyły się błyskawicznie. W kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Ted Kaczynski został aresztowany w swojej górskiej chacie w Montanie. Błyskawicznie przyznał się do wszystkich zarzuca-, zarzucanych mu czynów.
Został skazany, uwaga, na czterokrotne dożywocie plus trzydzieści lat więzienia. No, to wydaje się dla nas może kuriozalne, natomiast w Stanach Zjednoczonych w tym systemie prawnym yy, tak to działa, że wyroki za poszczególne przestępstwa się kumulują, także można dostać dziesięciokrotne dożywocie i, i sto dziewięćdziesiąt lat więzienia. Yy, Kaczynski został osadzony w więzieniu o najwyższym rygorze w Colorado yy, i tam w zasadzie no, żyje do dziś. Ma siedemdziesiąt osiem lat, ale wciąż żyje. Co ciekawe, stał się swego rodzaju ikoną popkultury w Stanach Zjednoczonych i nie tylko. Była nawet kampania w dziewięćdziesiątym szóstym roku polegająca na dopisywaniu Teda Kaczyńskiego do no, w wyborach prezydenckich, na kartach do głosowania. No, był to taki sprzeciw wobec istniejącej władzy. Ponadto jego postać przejawia się, pojawia się w wielu utworach muzycznych, w grach, w filmach. Produkuje się koszulki z jego podobizną. No, jakby i on do dwa tysiące pierwszego roku, do ataków z jedenastego września, był symbolem amerykańskiego terroryzmu. No i w pewnym sensie no, ta jego ideologia no, w pewnym sensie jednak ośmieszył te, tą technologię nowoczesną, tą nowoczesne techniki śledcze, bo popatrzcie, przez blisko dwadzieścia lat wysyłał te ładunki wybuchowe i nie został namierzony przez najbardziej zaawansowane technicznie służby specjalne no, w Stanach Zjednoczonych, no i to jedne z najlepszych służb no, na świecie. Także w pewnym sensie Ted Kaczynski no, tą, tą, tą machinę ośmieszył. I jeszcze właśnie ciekawa sprawa, jak człowiek wybitnie inteligentny, mający szansę na karierę naukową, z dorobkiem, właśnie z wybitną wiedzą, umiejętnościami, zdolnościami matematycznymi, technicznymi, w jednym momencie wszystko to przekreśla, tak, i po, poja-, popada w takie jakieś skrajne e, poglądy. To jest właśnie też mm, jakby taka nauka, że nadmiar wiedzy, chyba dużo, dużo w ogóle matematyków i osób tak bardzo e, uzdolnionych technicznie miało różne problemy mentalne. Jest to dowód na to, że właśnie te wybitne jednostki no nie zawsze do końca no, normalnie funkcjonują, tak, mentalnie, czyli coś czasem się tam e, właśnie w tym, w tych ich umysłach rodzą e, bardzo dziwne ideologie i e, pomysły. Dobrze, proszę Państwa, na tym, na tym skończę to mm, krótkie mm, przypomnienie sprawy mm, Teda Kaczyńskiego, Unabombera. Mm, I można tutaj podsumować to takimi słowami, że Historia człowieka to historia nudy, a nuda to schronienie dla wszelkiego zła. Dziękuję bardzo za uwagę.